się da rady to zrobić. No, na dzień dzisiejszy sprawdzam wszystkie płyny, nie płyny do tego, bo to trzeba. Sprawdzam płyn chodni-, chodnikowy, jak to się mówi, przeciętnie na chłodnicy, na ten. Trzeba właśnie jego pilnować, żeby on nie zaginął, bo jeżeli zabrakuje, a pójdzie powietrze, to chłodnicę the best strzeli. Na razie, jak widzę, to jest w normie do tego, bo jest ponad, jak to się mówi. Sprawdzę jeszcze chłodnicę, ten, chłodnicę do tego, żeby nie było problemów, jak to się mówi, dalszej jazdy, bo wziął i stanął. Spryskiwacza też sprawdzam, bo jakoś trochę brakuje, ale to no problem jest, jak to się mówi, na dzień dzisiejszy. Jest założony silnik, jak to się mówi, na gaz i to jest wszystko aktywne. I to jest, no, nieaktywne, paliwa nie używam. Każdemu, który ma samochód, jeżeli na benzynę, radziłbym, żeby sobie przerzucił na gaz. Dużo taniej jest, jest opłacalne. I dlatego Państwa przeciętnie pozdrawiam i tutaj róbcie tak, jak ja to zrobiłem, jak to się mówi, no auto to jest auto. The best.